Ryszard Gromadzki, witam Państwa w anturażu Złotej Polskiej Jesieni, jak Państwo widzicie. Chciałem Państwu zarekomendować najnowszy numer tygodnika DoRzeczy. Jak zwykle znajdziecie w nim Państwo cały szereg niezwykle interesujących artykułów, analiz, wywiadów. Tematem przewodnim bieżącego wydania DoRzeczy jest ukraiński nacjonalizm fundowany na zbrodniczej ideologii banderyzmu. Niestety nie przeszkadza to wcale władzom w Kijowie na budowaniu współczesnej ukraińskiej tożsamości w oparciu o tę ideologię. Zachęcam do lektury bardzo interesującego tekstu Łukasza Warzechy na ten temat. Z wiodącym wątkiem nowego wydania naszego tygodnika wiąże się również rozmowa, którą przeprowadziłem z Witoldem Gadowskim. Rozmowa dotycząca bezkrytycznego ukrainocentryzmu zdecydowanej większości polskiej klasy politycznej. Taka polityka powoduje, że obrona polskiej racji stanu w relacjach z Ukrainą jest w zasadzie niemożliwa. O intrygującym wydarzeniu, które miało miejsce w Berlinie w ostatnich dniach, pisze z kolei Piotr Semka. Rzecz dotyczy wykładu znanego historyka profesora Andrzeja Nowaka. Wykładu, który odbył się w siedzibie Bundestagu na zaproszenie grupy posłów Alternatywy dla Niemiec. Wykładu o trudnej historii polsko-niemieckiej. Ta, <clears throat> to wydarzenie pokazuje, jak przekonuje autor, że rozmowa o naszej trudnej, skomplikowanej historii, skomplikowanej historii relacji polsko-niemieckich jest możliwa również na prawicy. Polecam również artykuł Rafała Ziemkiewicza dotyczący naszych krajowych spraw polskiej polityki. Artykuł zatytułowany Żurek, laborant postdemokracji. Autor przestrzega w nim opozycję przed tanim, obecną opozycję przed tanim triumfalizmem wiążącym się z myśleniem, że obóz rządzący, obóz premiera Donalda Tuska jest w rozsypce i tylko patrzeć, jak ten gmach władzy zbudowany przez Tuska runie z łoskotem. Nic podobnego. Rafał Ziemkiewicz dowodzi, że te pozornie nieskoordynowane działania ministra sprawiedliwości Waldemara Żurka to część przepracowanego planu, planu, który jest zabezpieczony poprzez pozyskanie zagranicznych partnerów. Planu, który uwzględnia również scenariusze, przygotowuje narzędzia na wypadek, gdyby kolejne wybory parlamentarne potoczyły się nie po myśli obecnie rządzących. Czyli nic nowego. Wniosek taki, że jeżeli chcemy, aby Polska nie stała się w przyszłości wykorzystywaną prowincją niemieckiej Europy, czas twardo bić się o suwerenność. Oczywiście ciekawych artykułów, ciekawych treści w bieżącym czterdziestym trzecim już w tym roku wydaniu DoRzeczy jest znacznie więcej, nie sposób wymienić wszystkich, więc polecam Państwu lekturę całego tygodnika. Z całą pewnością będzie to bardzo dobra, intrygująca przygoda. Proszę Państwa, jak zwykle zachęcam do prenumeraty naszej elektronicznej wersji tygodnika DoRzeczy. Znajdziecie w nim Państwo szereg ekskluzywnych treści, między innymi programy Pawła Lisickiego i Rafała Ziemkiewicza, Polska DoRzeczy, również program Pawła Lisickiego i Wojciecha Cejrowskiego, Antysystem, ponadto komentarze wideo na aktualne tematy oraz szereg innych treści. Jednym słowem, nie pozostaje Państwu nic innego, do czego gorąco zachęcam, aby przyjrzeć się uważnie warunkom prenumeraty elektronicznej naszego tygodnika.